Czy hospicjum dla dzieci może pomóc w procesie resocjalizacji? Od lat dowiadujemy się, że tak. Ktoś kiedyś powiedział mi, że jeśli masz wiedzę, a się nią nie dzielisz, to na nią nie zasługujesz. W hospicjum dla dzieci mamy coś jeszcze większego niż wiedzę. Nieprawdopodobne doświadczenie przechodzenia przez kryzysy mocniejszymi. I to właśnie trening emocjonalny, który doświadczamy na co dzień z dziećmi, z młodzieżą, które przygotowują się na najtrudniejszy egzamin w swoim życiu, przeszczepiamy w takich miejscach jak zakłady karne i więzienia, po to właśnie, żeby wspomóc każdego człowieka w pokochaniu historii swojego życia i w podjęciu chyba najodważniejszej, najbardziej dzikiej podróży, którą każdy z nas może podjąć, zwyciężenia samego siebie. I odwagi, która pokazuje, że możemy stawać się lepszą wersją siebie, nawet kiedy do tej pory nic nam się nie udało.